Halo? Halo, słychać mnie? Słychać mnie? Pum, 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 pf, pum, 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 pf. Sa, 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 su, su, sus. Su, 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 sus. Miej siwo, spadajcie kury. Dobra, dzisiaj będziemy budować. Co? O! Ej! Ej! Ej, widzowie! Moje rzeczy się... Nie, bo jak skończyłem tutaj poranny film... <gasps> Co? Widzowie! Ej, mieliście taki błąd? Jakby co, dzisiaj będziemy budować no więzienie, ale... Widzieliście ten błąd? Co? Mam więcej jabłek. Ej. XD. To wielkie XD. Mam dwie takie... Co jest? O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Czekajcie. Ale o co tutaj kaman? O co tutaj kaman? To jest dziwne. Widzowie, to jest dziwne. Czy wam się też taki błąd zrobił? Że jakby wam się... Aha, patyki to... Ale XD! Czekajcie. Gdzie mam patyki?
Ja cię naprawdę bardzo kocham, ale spadaj już.
Widzowie. Więc tak sobie no zabiorę. Ej, czyli mam jakby dwa prawie najlepsze zbrojki? Ale what? Mam dwa miecze?
Mam dwa mieci? No tak! Wszystko mi się powtórzyło. Bo idziemy drewno pozbierać. A ja kurde tak dużo zbieram drewna. I nie mam go. Dobra, nieważne, widzowie. Nieważne, widzowie. Patyki. Dobra. No ale co jest? XD? Jeszcze z dużej litery XD. What? W sumie dzisiaj chyba będzie dużo dziwienia. Czekaj, gdzie to było? Ale co jest? Ale co jest? Nie wiedziałem takich rzeczy. Ej, bo jak skończyłem ten odcinek, wiecie, o co mi chodzi. Ten film, co zginęłem. To od razu ja te rzeczy pozbierałem i od razu wyszedłem. Musiałem iść do okulisty. I... What? Kurde. Dziękuję. No ale co jest? Dziwne. Mieliście takiego buga? A, gdzie mam crafting tu? Aż nie na dwa stać, o patrz. Niech to tutaj stoi. <gasps> Co?
Ale naprawdę to jest sus. Bardzo sus. Maciej, jak ty to widzisz? Maciej, jak ty to widzisz, to mi, jak przyjdę tam do świetlicy, to mi mów, że jestem królem. Mów mi to. Jestem królem. Dobra, no to robimy już to, widzowie. To robimy te więzienie. No ale co jest?
A, ja i tak tego nie wiem.
Dzięki.
Ja kolację.
Dobra.
No. Ja i tak nie wiem, tak nie wiem.
Dobra, widzowie, te więzienie najlepiej by było jakby gdzieś tutaj, ale to jest za mało miejsca. Więc bym wolał, żeby tutaj było te więzienie. Tak daleko od wioski, trochę daleko. Więc no. Ej, jakby co, nie pytajcie mi się w komentarzach, dlaczego zawsze jak coś buduję, to miałam pyszne kabanosy. Nie pytajcie się w komentarzach, dlaczego ja w ogóle wszystko robię, te budowle duże w kreatywie. Właśnie ja wam to właśnie wytłumaczę. Sprawa wygląda tak, że jakby ja jakby niby 2 lata niby gram w Minecrafta, ale większość właśnie używałem Creative'a i takich, i nie znam w ogóle takich, nie wiem na przykład jak skraftować tego. Na przykład nie wiem jak skraftować ja tego w ogóle nie umiem skraftować, tego. No. Albo na przykład nie wiem jak zrobić, no prawie wszystkiego nie umiem zrobić. A co tym bardziej zrobić normalnie więzienie, gdzie naprawdę dla mnie to jest dużo i po prostu ja nie wiem, jak to się robi. Bo ja niby 2 lata niby gram w Minecrafta.
Ale po prostu większość normalnie brałem rzeczy właśnie z Creative'a i po prostu w większości nie umiem robić rzeczy. Nie śmiejcie mi się wcale w komentarzach, bo tak naprawdę wszystko jakby robię na Creative'ie, żeby po prostu to szybciej po prostu poleciało, żeby kurde nie męczyć się, nie wiadomo ile. Kraty. To nie pytajcie się, albo nie. Tym razem robimy to. No. Glowstone gdzie jest? Potrzebuję glowstone. I po prostu no bardziej dajcie mi zjeść. To wtedy do końca. Dobra. I po prostu jak pierwszy raz w ogóle zobaczyłem Minecrafta, to twierdzam, fajna gierka. Może się na niej wychowam, bo się bardzo wydaje fajna. I po drugim dniu mi dobrze szło. I na YouTubie sprawdziłem, jak włączyć Creative'a w Minecrafcie. Na podróbkach Minecrafta. No. I I zobaczyłem, spróbowałem. I ja mówię, co jest? Muszę to zrobić. No i właśnie się wykołowałem tak naprawdę na Minecrafcie, tak naprawdę. Bo normalnie jakbym nie grał w Minecrafta, to ja bym na przykład nie wiedział, jak się robi w prawdziwym życiu no, szkła. A tak wiem. W piasku trzeba trochę, no wiecie, trzeba to przepalić. Akurat w tym odcinku akurat tego więzienia nie dokończymy, tylko w następnym odcinku. Nie pytajcie się, jaki to był ten. Właśnie! Nie zapomniałem poprosić o łapkach w górę i o subach. Dajcie suba i łapkę w górę i komentarzujcie. Jezu, ja już zapominam. Nie, mało kabanosów już mam. Polecam kabanosy. No, bo w sumie mam mało procent, więc no. Więc to tylko dokończę szybko i chyba już kończymy. No, trochę taki krótki nawet. No, jeszcze 5 pro... Jakie 5? Jeszcze 10%, więc no. A w sumie ja też, kurde, muszę w spokoju zjeść. Jutro znowu trzeba iść do tej zasranej budy. Naprawdę. Ten, kto lubi szkołę, to niech pisze. No dobra, już mnie wyświetliłeś. To napiszcie kocham szkołę. A jak ktoś nie lubi, to niech ktoś napisze walę szkołę. Walę tą budę. Jak ktoś akurat nie lubi. Albo jeszcze raz. Ten, kto lubi szkołę, to ten, kto lubi szkołę, to niech powie lubię bardzo szkołę, a ten, kto nie lubi szkoły, to niech napisze Głupia szkoła, tam, albo nie. Na przykład walić tą budę jest najgorsza na świecie. Tam tylko zamykają dzieci. Co? No i chyba to będziemy mieć chyba do 3 odcinków? Tak, bo teraz w ogóle nie mam czasu. A naprawdę ten bug na początku, ten bug, że mi się normalnie pomnożyły rzeczy. Naprawdę to było dziwne. Mam nadzieję, że mi to nie zniknie. Dobra, jak wam się filmik spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie.